Skarb piratów. Część czwarta. Upadek kłody. Rozdział dwudziesty dziewiąty. Wigilia Bożego Narodzenia. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko udali się do świetlicy. Z jednej strony nie mogli prowadzić samochodu, a z drugiej byli pijani. A, to jest świetlica, to jest miejsce, w którym będziemy świętować Wigilię Bożego Narodzenia, rzekł Czesław. Wigilię Bożego Narodzenia, prychnął Hapaczeszko. A którego dzisiaj mamy? Dzisiaj jest dwudziestego trzeciego grudnia, odparł Czesław. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko weszli do głównego wejścia do świetlicy. Ksawery otworzył drzwi. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko weszli do pustej sali lekcyjnej. Czesław podszedł do choinki i ciągnął ją aż do środka sali lekcyjnej. Tu nie ma uczniów, powiedział Aleksander. Czesław wziął naprzeciwko głównego wejścia pudło pełne zabawkami świątecznymi, trzymał mocno pudło, poszedł naprzeciwko głównego wejścia świetlicy i położył pudło obok choinki. Potem otworzył pudło. Ar, zobacz, jakie śliczne zabawki! Zaciekawił się Hapaczeszko. Widzę zabawki w pudełku. Ar, odrzekł Czesław. To co? Zaczynamy ubierać choinkę? Zapytał Ksawery. Tak, zaczynamy ubierać choinkę, potwierdził Czesław. To dobra, zgodził się Aleksander. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko zaczęli ubierać choinkę. Najpierw wzięli z pudełka wszystkie bombki choinkowe, trzymali pionowo te bombki i włożyli bombki na wszystkie gałęzie. Następnie tak samo zrobili z choinkami zabawkowymi, a następnie tak samo z szyszkami. Na końcu Czesław wziął z pudła gwiazdę i umieścił ją na choince. Potem przyszedł do Czesława, Aleksandra, Ksawerego i Hapaczeszka święty Mikołaj, który miał pseudonim Bombka Kulka. Cześć, święty Mikołaju, przywitali się Czesław i Hapaczeszko. Cześć, piraci, ja jestem świętym Mikołajem i mam pseudonim Bombka Kulka, rzekł święty Mikołaj. A, już ubraliśmy choinkę, rzekł Aleksander. Czy możemy śpiewać pierwszą kolędę? Zapytał Hapaczeszko. Tak, możecie. A jaką kolędę teraz zaczniecie śpiewać? Zapytał Bombka Kulka.
Teraz śpiewamy Cichą noc, odparł Czesław. No to zaśpiewacie Cichą noc, rzekł Bombka Kulka. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko zaczęli śpiewać Cichą noc. Cicha noc. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta, nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win, odkupienie win. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko skończyli już śpiewać kolędę pod tytułem Cicha noc. No pięknie, pięknie śpiewaliście Cichą noc. Brawo, jestem naprawdę zachwycony. Wykrztusił z siebie w końcu Bombka Kulka. Ar, krzyknęli Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko. Jaką jeszcze jedną kolędę chcecie zaśpiewać? Zapytał Bombka Kulka. Gdy śliczna panna, odparł Aleksander. Zaśpiewacie kolędę pod tytułem Gdy śliczna panna, rzekł Bombka Kulka. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko zaczęli śpiewać kolędę pod tytułem Gdy śliczna panna. Gdy śliczna panna. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Lili, lili, laj, moje dzieciąteczko, lili, lili, laj, śliczne paniąteczko, lili, lili, laj, moje dzieciąteczko, lili, lili, laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewa Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Lili, lili, laj, wielki królewicu, lili, lili, laj, niebieski dziedzicu, lili, lili, laj, wielki królewicu, lili, lili, laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba liczni aniołowie, śpiewajcie Panu niebiescy duchowie, lili, lili, laj, mój wonny kwiateczku, lili, lili, laj, w ubogim żłóbeczku, lili, lili, laj, mój wonny kwiateczku, lili, lili, laj, w ubogim żłóbeczku, lili, lili, laj, mój wonny kwiateczku, lili, lili, laj, w ubogim żłóbeczku. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko skończyli śpiewać kolędę pod tytułem Gdy śliczna panna. Brawo, pięknie śpiewaliście kolędę pod tytułem Gdy śliczna panna. Jestem bardzo zachwycony. Jestem naprawdę bardzo dumny z was, że tak pięknie śpiewaliście dwie kolędy. Mam bardzo dobry słuch, rzekł Bombka Kulka.
Chcę zaśpiewać lament Hapaczeszka. Ar, powiedział Aleksander. Zaśpiewaj, Aleksandrze, lament Hapaczeszka, rzekł Bombka Kulka. I Aleksander zaczął śpiewać lament Hapaczeszka. Pierwsza część lamentu Hapaczeszka. Hapaczeszko, mój drogi, wpadasz w atak paniki. Tak śpiewaliśmy i podróżowaliśmy po wyspach. Lili lilaj, mój Hapaczeszko. Lili lilaj, niebieski orle i miły ptaszku, kochaj nas, mój drogi. Aleksander przestał śpiewać lament Hapaczeszka. Już śpiewałem lament Hapaczeszka, powiedział Aleksander. Pięknie, pięknie śpiewałeś ten lament, Aleksandrze, jestem bardzo zadowolony. Zaraz piraci, otrzymacie prezenty, rzekł Bombka Kulka. Przyszedł do świetlicy, w której byli Czesław, Aleksander, Ksawery, Hapaczeszko i Bombka Kulka, pan profesor Henryk Kowalski z prezentami. Jakie prezenty! Jęknął Henryk. Już widzimy cztery prezenty. Dla mnie, dla Aleksandra, dla Ksawerego i dla Hapaczeszka, odparł Czesław. A w jakich kolorach są pudła i wstążki? Zapytał pan Henryk. Mój prezent ma purpurowe pudło i różową wstążkę. Prezent Aleksandra ma ciemnofioletowe pudło i liliową wstążkę. Prezent Ksawerego ma granatowe pudło i błękitną wstążkę, a prezent Hapaczeszka niebieskie pudło i żółtą wstążkę. Ar, odparł Czesław. Aha, czyli wszystkie prezenty są kolorowe, wtrącił pan Henryk. Pan profesor Henryk Kowalski wyszedł do świetlicy i gdzieś uciekł. Czesław, Aleksander i Ksawery rozwiązali trzy wstążki, a następnie otworzyli pokrywkę. Czesław otrzymał nowy, wielki młot, Aleksander otrzymał nowy kilof, a Ksawery nową mapę Wyspy Lorek. Potem Czesław podszedł do Hapaczeszka, rozwiązał żółtą wstążkę, następnie otworzył pokrywkę. I Hapaczeszko otrzymał prezent ze stoma bombami. Buja! Wrzasnęli Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko. Ja otrzymałem nowy wielki młot. Aleksander otrzymał nowy kilof, Ksawery mapę Wyspy Lorek, a Hapaczeszko pudełko pełne stoma bombami. Ar, powiedział Czesław. Czesław, Aleksander, Ksawery i Hapaczeszko ze wszystkimi prezentami opuścili świetlicę.